Dzień 18 rysunkowego kalendarza adwentowego z muminkami. Już tylko tydzień do Wigilii. Otwieramy i naszym oczom ukazuje się kartonowe pudełeczko z herbatką o nazwie Cudowności Świata. Jest to czarna herbata ze skórką pomarańczy i aromatem trufli i czekolady. O, lubię tą czekoladowo-truflową z muminkowej serii. Ostatnio bardzo mi posmakowała. Jak już jesteśmy w czekoladowym temacie, to czas na kalendarz z czekoladkami. I otwieramy okienko na Muminku. W środku mamy ekipę Hatifnatów i cylinder Taty Muminka, a czekoladka jest w kształcie spadającej gwiazdy. Przechodzę do losowania, mieszu, mieszu, mieszu i mamy hasło Bitwa na śnieżki, zaproponowane przez Marlenę P. Niestety muminkowa walka na śnieżki już była 11 dnia. W takim razie losuję raz jeszcze. Ponownie mieszu, mieszu, mieszu i mamy Noc pełna gwiazd, zaproponowaną przez Symfonię Szycia. Pasuje do czekoladki. Dziękuję ślicznie za propozycję, a tak przy okazji autorka hasła pochwaliła się ostatnio, że ma dwa węże i gekona. Także czekam, kiedy w końcu pokażę swoją ekipę. A my przechodzimy do figurek. Okienko jest na małpce, a tam niech będzie w końcu Włóczykij. Ale nie, mamy coś innego. Małego smoka, chociaż sama figurka nie jest taka mała. Przypominam, że szukamy imienia dla węża, już parę propozycji się pojawiło. Dodatkowo możecie pisać też propozycje imion dla krokodyla, pary tygrysów i tego właśnie smoka. Wszystkie je piszcie w komentarzach, a ja losuję przybory. I dzisiaj będzie rysunek tworzony cienkopisami w kolorze sepii. Nie jestem super zadowolona, bo jak zawsze wolę kolor, ale poradzimy sobie. A teraz otwieramy kalendarz z UNICEF-u i w okienku 18 mamy informację, że UNICEF dostarcza taśmy do mierzenia niedożywienia. Pierwszy raz słyszę o takich taśmach. Ciekawe. Przejdźmy do przygotowania przyborów. Mam kilka cienkopisów i brushpena z Faber-Castell. Wszystkie w kolorze sepii i jeden ciemnej sepii. Herbatka jest? Koniecznie w kubku z włóczykijem. Mam nadzieję, że w końcu się trafi. Bo jak to tak bez włóczykija? Czekoladkę wsysam i ruszamy do akcji. Zaczynam od podzielenia sobie kartki na mniejsze części. Robię szkic, który rozjaśniam i obrysowuję najcieńszym cienkopisem. Kolejno dopracowuję swoją pracę. Co ciemniejsze elementy wykańczam ciemną sepią. Żeby trochę przyspieszyć sobie robotę, wsparłam się brushpenem, który zresztą był w zestawie. Muminek i panna Migotka jednomyślnie stwierdzili, że nie ma co budzić tygrysa, bo jeszcze wstanie w złym humorze i będzie chciał ich zjeść na śniadanie. No, nie ma co ryzykować. Szukali jeszcze chwilę ryjka, ale bezskutecznie. Wracajmy do domu, Migotko, już jest praktycznie noc, powiedział Muminek. Dobrze, tylko popatrz, jakie dzisiaj jest piękne, gwieździste niebo, odparła Migotka. Gdy tak spoglądali do góry z zachwytem, nagle jedna z gwiazd rozbłysła i zaczęła spadać, ale tak powoli i delikatnie, lądując gdzieś w lesie. No, Migotko, teraz to musimy sprawdzić, co to takiego, podekscytował się Muminek. Chwycił swoją partnerkę za rękę i ruszyli w kierunku światła. Łuna była na tyle duża, że z łatwością odnaleźli tą dziwną, spadającą gwiazdę. I kiedy byli już na miejscu, nagle gwiazda zaczęła pękać i świecić coraz mocniej. Tak mocno, że musieli zakryć oczy.
I gdy już ta otulająca jasność przestała ich razić, okazało się, że z kuli wydostał się, czy raczej wykluł, mały smoczek. Oho, chyba Muminek i Migotka będą mieli nowe zwierzątko. Co się wydarzyło dalej, dowiecie się z kolejnych odcinków. Do zobaczenia!